Drogi słuchaczu, cichy szept o tobie odbija się echem w przestronnych komnatach przeznaczenia, budząc serca i rozpalając duszę. Ten tajemniczy głos nie jest przypadkowy. To przesłanie, które przekracza granice czasu i przestrzeni, skierowane właśnie do ciebie i tylko do ciebie. Twoi aniołowie stróże, istoty światła i miłości, nieustannie czuwają przy tobie, prowadząc cię subtelnymi znakami i potężnymi symbolami pełnymi mądrości. Ich szepty otaczają cię w ciszy nocy, napełniając twojego ducha głębokimi prawdami, których nie da się dostrzec gołym okiem, ale które można poczuć w głębi serca. Zanim pójdziesz dalej, zatrzymaj się na chwilę. A co jeśli to przesłanie nie jest zwykłym przypadkiem, lecz kluczowym momentem, który wyznaczy nowy kierunek w twoim życiu, łącząc przeszłość z przyszłością? Jeśli czujesz w sercu iskrę tej możliwości, zapraszam cię do przemiany, do podróży ku oświeceniu, odkryciu i nawiązaniu głębokiej więzi z boską esencją, która mieszka w tobie. Aniołowie stróże, ci milczący strażnicy, którzy czuwają na granicy widzialnego i niewidzialnego świata, niosą dziś przesłanie o niezwykłej wadze i głębi, jak wieczni tancerze na krawędzi czasu, obserwują każdy twój krok, gdy stajesz na rozdrożach życia. Ich głosy są niemal niesłyszalne w zgiełku codzienności, lecz wciąż jaśnieją jak latarnie w mroku, prowadząc cię ku drodze zgodnej z twoim przeznaczeniem. Dziś przynoszą ci objawienie. Nie jest to zwykła plotka rzucona na wiatr, ani ulotna intuicja, lecz wyraźny dowód na ich stałą obecność w twoim otoczeniu. Drogi słuchaczu, ktoś widzi w tobie coś wyjątkowego, światło, którego sam możesz nie dostrzegać. Ta osoba spogląda na ciebie z podziwem i skrytym uczuciem, z głębokim szacunkiem, który przejawia się w jej słowach, gestach i samej obecności. Otrzymując to przesłanie, pozwól sobie na chwilę refleksji nad nieoczekiwanymi momentami, które pozostawiły trwały ślad w twoim sercu. Aniołowie, dzięki swojej nieskończonej mądrości, szepczą ci pewną wiadomość. Coś, co nie tylko porusza najgłębsze zakamarki twojej duszy, ale także rzuca światło na twoje skrywane emocje. To nie jest zwykła rozmowa ani przypadkowe słowa rzucone w przestrzeń. To coś więcej. Nośnik emocji, iskra, która może przemienić to, co zwyczajne, w coś niezwykłego. Kiedy zaczęły krążyć szepty o twoim możliwym odejściu, nie były to puste słowa. Były odbiciem prawdziwych uczuć, echem czasu, który ukrywa prawdę w cieniu minionych dni. Niektóre wspomnienia ulatują niczym dym, inne zaś pozostają i z nową siłą rozświetlają naszą drogę, dodając nam odwagi do dalszej podróży.
Tak jak pory roku zmieniają się nieuchronnie, tak i ludzkie serce przechodzi swoją własną metamorfozę. Uczucia, które były ukryte lub uśpione, budzą się, domagając się uznania i przeżycia w pełni. Każda chwila, która umyka nam niczym ziarnka piasku, przesypujące się przez palce, przypomina nam o misternym pięknie życia, tkaninie utkanej z ulotnych momentów, kluczowych decyzji i intensywnych emocji. Życie jest jak rwąca rzeka, nieprzewidywalna i potężna, prowadząca nas nieoczekiwanymi ścieżkami. Czasami szepcze do nas, zapraszając, byśmy zanurzyli się w pełni w jego nurt. To wezwanie, by przestać być biernym obserwatorem i stać się bohaterem własnej historii. Każda decyzja, jak kamień wrzucony w spokojne jezioro, rozchodzi się falami, dotykając wszystkiego, co napotyka na swojej drodze, zmieniając to, co zdawało się stałe, w coś żywego i dynamicznego. A dlatego, kto cię w sekrecie podziwia, myśl o twoim odejściu nie jest po prostu smutkiem. To uświadomienie sobie, jak szybko płynie czas i jak wielkim ciężarem dla duszy mogą być stracone szanse. Ta plotka, choć krótka, wyraża głębokie pragnienie i potrzebę wypowiedzenia wszystkich tych ważnych słów. A teraz pozwól, że podzielę się z tobą pewnym sekretem. Jest on ukryty wśród codziennych obowiązków i trosk, które nas rozpraszają. Przypomina nam, że życie w swojej najczystszej formie zawsze daje nam szansę nawiązywania więzi, kochania i rozwoju, jeśli tylko pozwolimy sobie wsłuchać się w szepty przeznaczenia i wiadomości od naszych aniołów stróżów. Ktoś w swoim najgłębszym milczeniu pielęgnuje miłość, która rośnie powoli, jak roślina zapuszczająca korzenie w jego sercu. Jednak pozostaje ona ukryta pod warstwami osobistych obaw i lęków. Może to strach przed zobowiązaniem. A może widmo odrzucenia, ten cień unoszący się nad myślami, który sprawia, że wydaje się, jakby nigdy nie było właściwego momentu, by wyrazić to, co czuję. Czas staje się przestrzenią, w której rodzą się wątpliwości, ale także nadzieja, że pewnego dnia ta więź rozwinie się naturalnie, spontanicznie i łagodnie, jak nurt rzeki, bez presji i oczekiwań, które mogłyby ją przytłoczyć. Każdy z nas w swojej wędrówce przez życie nieuchronnie styka się z plotkami i sekretami. Czasem rodzą się one z głębokiej prawdy, innym razem z prostych nieporozumień.
Przeplatają się z naszymi doświadczeniami, kształtując nasze ścieżki w sposób, jakiego nigdy byśmy się nie spodziewali. Skłaniają nas do spojrzenia w głąb siebie, do zmierzenia się z własnymi lękami, a w wielu przypadkach do zaakceptowania uczuć, które najchętniej byśmy zignorowali, choć są kluczowe dla naszego rozwoju. Dla twojego cichego wielbiciela ta plotka stała się czymś więcej niż tylko zwykłą historią. Stała się lustrem odbijającym jego najgłębsze emocje, te, których nigdy nie miał odwagi w pełni przyznać. Stoi teraz przed dylematem. Czy to już czas, by zmierzyć się z tym, co czuje? Czy może lepiej nadal ukrywać te emocje, trzymając je niczym skarb, dryfując po wzburzonym morzu uczuć, gdzie nadzieja miesza się ze strachem? Stało się to jego codziennością. Wspomnienia chwil spędzonych z tobą, choć ulotne, dają mu poczucie bezpieczeństwa, schronienie pośród burzy. A jednak niepokojąca wizja przyszłości, w której cię zabraknie, rośnie w nim jak potężna, nadciągająca fala, grożąca pochłonięciem wszystkiego, co zna. Ta wewnętrzna walka, tocząca się w jego duszy, jest przytłaczająca. Jednak to właśnie twoja energia, twoje naturalne światło, które promienieje bez wysiłku, daje mu siłę, by iść dalej. Stałaś się dla niego symbolem nadziei, ciepła i blasku w świecie, który czasem wydaje się mroczny i zimny. Wiele dusz zostało dotkniętych twoją obecnością, często nie zdając sobie sprawy, jak głęboki wpływ masz na każdego, kogo spotkasz na swojej drodze. Teraz, w samym sercu tej wewnętrznej burzy, znalazł się na życiowym rozdrożu. Rozdarty między dwiema skrajnymi emocjami. Z jednej strony pragnieniem, by przestać tracić czas, by wyrwać się z cienia tego, co mogło się wydarzyć, oraz potrzebą wyrażenia uczuć, które od dawna tkwią głęboko w jego sercu. Z drugiej strony, strachem przed odrzuceniem i niepewnością, jaką niesie ze sobą plotka oraz jej możliwe konsekwencje. Chęć otwarcia się nie wynika z potrzeby komplikowania sytuacji, ale ze świadomości, że jedno nieodpowiednie słowo może przekreślić wszystko, zanim cokolwiek naprawdę się zacznie. To jak stanie na skrzyżowaniu dwóch zupełnie różnych dróg, z których każda niesie swoje obietnice i wyzwania. To jak znalezienie się w przyciemnionym pokoju z dwojgiem drzwi. Każde z nich emanuje subtelnym, ale zachęcającym światłem. Jedne prowadzą do komfortu tego, co znane, ciepła i bezpieczeństwa tego, co już zostało zbudowane. Drugie do tajemnicy nieznanego, do obietnicy nowych odkryć, nowych przygód, a być może nawet miłości, która odmieni wszystko. Czy znalazłeś się kiedyś w podobnej sytuacji?
Momencie, gdy pójście naprzód nie zależy tylko od samej woli, ale wymaga odwagi, by zmierzyć się z tym, co czeka po drugiej stronie. Takie chwile wymagają idealnej równowagi między odwagą a niezachwianą wiarą w przyszłość. Decyzje, które naprawdę kształtują nasze życie, podejmowane są właśnie w tych momentach. Na rozdrożu, gdzie waży się wszystko, czym jesteśmy i czym możemy się stać. Anioły stróże, w swojej nieskończonej mądrości i miłości, wybrały właśnie ten moment, by przekazać ważne przesłanie. Jest ktoś wyjątkowy, ktoś, kto stoi na krawędzi przełomowej decyzji. Ktoś, kto walczy, by znaleźć drogę naprzód, czy to podejmując z tobą nową podróż, czy też szukając tak potrzebnego zamknięcia pewnego etapu. Anioły zachęcają, byś odważył się zrobić krok naprzód. Oto kluczowy moment, aby rozpocząć szczerą rozmowę i stworzyć przestrzeń, w której prawda oraz wzajemne zrozumienie mogą zakwitnąć. Ten akt ma moc przemiany nie tylko teraźniejszości, ale także przyszłości, która wciąż jest przed nami. Często nie doceniamy ogromnego wpływu, jaki szczera i otwarta rozmowa może mieć w świecie pełnym nieporozumień i wahań. Może stać się ona niczym latarnia nadziei, jak pierwszy promień słońca rozpraszający mrok nocy, przynosząc światło, klarowność i możliwość nowego początku. Pomyśl przez chwilę o sytuacji w swoim życiu, gdy szczera, głęboka rozmowa całkowicie odmieniła bieg relacji, natychmiast rozwiewając cień wątpliwości, który wisiał nad nią jak gęsta mgła. Prawdziwe piękno autentyczności tkwi w jej niezwykłej zdolności do odsłaniania prawdy, nawet gdy może ona być równie przerażająca, co chwilę pełne ciepła, które dzielisz z drugą osobą. Nawet jeśli nie zawsze je w pełni dostrzegasz, to tworzą one delikatny i skomplikowany taniec subtelnych, lecz głęboko znaczących gestów, które pozostawiają niezatarty ślad w waszej wspólnej historii. Choć ulotne i nietrwałe, te momenty mają wyjątkową moc kształtowania przyszłości. Tej, która dopiero nadejdzie. Uczucia, które rodzą się głęboko w waszych sercach. Dylemat, z którym oboje się zmagacie, a także szczerość i przejrzystość waszych intencji ukazują, jak wyjątkowe miejsce zajmujecie w swoim życiu. Teraz stajesz przed bezcenną szansą, jedyną w swoim rodzaju możliwością, by zrozumieć, jak wielki wpływ masz na życie drugiej osoby i jak wiele drzwi może się dla was otworzyć jako odzwierciedlenie więzi, która was łączy. To właśnie przesłanie, które chcą ci przekazać twoi aniołowie stróżowie, przypominając, że twoja droga jest prowadzona przez miłość, szczerość i boskie światło.
Pozwól, że zakończę tę myśl potężną modlitwą w Twoim imieniu, modlitwą, która odzwierciedla blask, którego wszyscy szukamy w kluczowych momentach życia. Boże, w obliczu zagubionych emocji i ważnych decyzji prosimy Cię o jasność umysłu i siłę, by zmierzyć się z niepewnością, która pojawia się na naszej drodze. Niech Twoje boskie przewodnictwo zainspiruje nas do szczerej, przełomowej rozmowy, która otworzy drogę do nowego początku lub przyniesie sprawiedliwe zamknięcie rozdziałów, które dobiegły końca. Niech Twoja nieskończona mądrość i odwaga otulą nas, prowadząc z miłością przez złożony taniec ludzkich relacji i pomagając nam zrozumieć, jak głęboki wpływ mają nasze słowa i czyny na życie innych. Niech Twoje światło rozjaśni nasze drogi, przynosząc pokój, harmonię i głębokie zrozumienie. Amen. Paradoks losu polega na tym, że często gubimy się w codziennych drobiazgach, cierpliwie czekając, aż gwiazdy się ułożą lub wszechświat da nam wyraźny znak. Tymczasem los ma niezwykłą zdolność prowadzenia nas na skraj emocjonalnej przepaści. Te idealne momenty, które sobie wyobrażaliśmy i na które czekaliśmy, rozpadają się w wirze niepewności, niwecząc wszelkie oczekiwania. A jednak to właśnie w tym wewnętrznym chaosie objawia się niezaprzeczalna prawda. Prawda, która błyszczy z krystaliczną jasnością, przytłaczająca intensywność moich uczuć do ciebie. Teraz stoisz w decydującym momencie swojej podróży, na rozdrożu, które w pewien sposób określi kolejny rozdział twojego życia. Bez względu na to, jaką ścieżkę wybierzesz, czy będzie to umocnienie istniejącej przyjaźni, czy krok w stronę głębszego uczucia. Przyszłość niesie obietnicę silniejszej, bardziej znaczącej więzi niż kiedykolwiek wcześniej. Każda relacja, niezależnie od jej natury i kontekstu, przechodzi przez momenty przełomowe. I być może właśnie nadszedł twój. Choć życie nie oferuje instrukcji ani przewodnika, który krok po kroku poprowadzi cię przez te kluczowe rozstaje, to co pozostaje niezmienne, to wspólny śmiech, ciche porozumienie i czasem ukryte emocje, które splatają się, tworząc unikalną mozaikę chwil i uczuć. W ten sposób każda relacja staje się niepowtarzalnym doświadczeniem, niczym złota nić w gobelinie życia. Jeśli czujesz, że ta wiadomość do ciebie przemawia, napisz 777 jako symboliczne przyjęcie błogosławieństw, które wszechświat ma ci do zaoferowania. Zachęcam cię także do pozostawienia pozytywnego komentarza, dobrego słowa lub gestu wsparcia dla innych, którzy, podobnie jak ty, szukają promyka nadziei w swoim życiu.
Wszechświat dostrzega takie akty życzliwości, które podtrzymują krąg dobrej karmy. Jak fale na tafli jeziora, rozchodzą się one i wpływają na życie wszystkich, których spotykasz na swojej drodze. Razem możemy się rozwijać, inspirować nawzajem i tworzyć przestrzeń pełną pozytywnej energii, która zmienia nasze otoczenie. Jeśli jesteś nowy w tej pełnej światła i nadziei społeczności, zachęcam Cię do dołączenia już teraz i stania się częścią grona osób, które każdego dnia dzielą się motywacją i wsparciem. Nie zapomnij polubić i udostępnić tej wiadomości, aby błogosławieństwa mogły przekraczać granice i docierać do tych, którzy ich najbardziej potrzebują. Do zobaczenia jutro w moim kolejnym filmie. Niech Bóg obdarzy Cię błogosławieństwem na tej drodze pełnej miłości i życia.